What the f***, słyszeliście to? Kill. Siadajcie więc kolejne odcineczki na moim kanale. Dzisiaj porozmawiam o aplikacji Tom Talking, ponieważ ta aplikacja okazała się być bardzo dziwną aplikacją. Dla potrzeby odcinków głównego kotka będę nazywał Tomo, ponieważ tak po prostu łatwiej mi się wypowiadać na temat tej właśnie aplikacji. Ale przejdźmy do rzeczy. W tej aplikacji, gdy dwa Tomo będą rozmawiały wraz ze sobą, można usłyszeć bardzo przerażające dźwięki dzieci, jakby jakieś dzieci cierpiały. Dzisiaj na tym odcineczku właśnie będziemy to sprawdzać, czy takie dźwięki naprawdę są słyszalne, gdy dwa Tomo ze sobą rozmawiają, i będziemy też sprawdzać, czy ta aplikacja też jest również tak bardzo straszna, jaką opisują, ponieważ gdy właśnie te dwa Tomo będą ze sobą rozmawiały, czyli ja na przykład do jednego powiem dzień dobry albo siema, one przecież właśnie będą ze sobą rozmawiały i wtedy właśnie w tle będzie słychać jakieś dziwne, przerażające dźwięki dzieci, jakby one cierpiały. Więc jeżeli to cię zaciekawiło, zostaw teraz łapeczkę w górę oraz subskrypcję, a ja właśnie będę leciał już do aplikacji, żeby sprawdzić, czy właśnie takie rzeczy tutaj się odbywają. Zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, a ja idę już to sprawdzać. Dobra, właśnie widzicie, mam przed sobą tę aplikację MyTom. Jeszcze nie będę jej włączał, ponieważ ta aplikacja przechwytuje każdy nasz dźwięk, który do niej powiemy. Chodzi o to w tej grze, żeby opiekować się tym małym kotkiem i też on odpowiada po prostu nasze pytania lub powtarza z nami głos w jakimś dziwnym, zmodyfikowanym głosie. Czyli na przykład powiemy do niego siema i on nam też odpowie, ale właśnie w tym zmodyfikowanym głosem. Podobno, gdy właśnie dwa tomy się spotkają razem, czyli jeżeli odpalimy jednego toma na tablecie, a drugiego toma na telefonie, te dwa tomy będą się ze sobą komunikowały. Wtedy właśnie wytworzy się pomiędzy nimi jakiś związek, który sprawi, że uchwycimy jakiś dźwięk dziecka, przerażający dźwięk dziecka, płacz albo krzyk. Ja tego jeszcze nigdy nie testowałem, więc teraz jest ta chwila, żeby sprawdzić, czy naprawdę uda nam się uchwycić ten płacz dziecka. Chciałem jeszcze do takiego filmiku, lecz czytałem gdzieś na jakiejś tam stronie, że takie rzeczy właśnie się dzieją, gdy dwa tomy się spotkają. Właśnie to sprawdzimy. Mega specyficznie do tego podchodzę, ponieważ jak to gra dla dzieci i jakieś dźwięki dzieci. Drugą sprawą jest to, że też powinniśmy uchwycić jakieś dziwne słowa, gdy powiem do niego słowo kill, więc też to dzisiaj będziemy sprawdzać, więc przechodzimy teraz do właśnie tych aplikacji i będziemy to sprawdzać. Dobra, jak sami możecie zauważyć, mam teraz tablet i telefon i będę odpalał jednocześnie aplikację MyTom na telefonie i drugą aplikację MyTom na tablecie i sprawdzimy sobie, co na początku się stanie, gdy one dwa się spotkają, czy cokolwiek się wydarzy. Dobra, odpalam resztki na początku na telefonie, MyTom, odpaliłem i on już nasłuchuje właśnie w tym momencie nasz każdy dźwięk, który wypowiem. Zobaczcie sobie.
Każdy dźwięk, który wypowiem.
Widzicie, on przekształca teraz nasz dźwięk, będzie go po prostu modyfikował jakby pod ten głos tego Toma. Jak widzicie, jest bardzo mordy głośno. Teraz odpaliłem dwa tomy i one powinny się ze sobą komunikować. Sprawdźmy sobie, czy po prostu, jak teraz rozmawiam, czy uchwycimy też jakiś dziwny dźwięk, czy będzie na spokojnie. Dobra, dobra.
Teraz rozmawiam, czy uchwycimy też jakiś dziwny dźwięk, czy będzie na spokojnie. Dobra, dobra.
Może zobaczcie, że w tej grze, mordeczki, że to jest gra dla dzieci, a zobaczcie sobie, że możemy w tym momencie bić tego kota i aby się nad nim znęcać. Jest to bardzo mega, mordeczki, dziwna sprawa, tak samo jest sprawą dziwną, że mordy, jak on załatwi się na toalecie, możemy odsunąć tą kabinę i mordy też go znowu bić. Zobaczcie sobie, możemy go cały czas, mordy, bić. Ten kot właśnie teraz, mordeczki, cierpi przez nas, ale nie o to chodziło. Zobaczmy, czy naprawdę to będzie działało. Teraz odpalę po prostu na dwóch tomach, powiem mu hello i zobaczymy, czy usłyszymy właśnie ten dźwięk tych dzieci. Aby uzyskać najlepszy efekt właśnie dźwięku tych dzieci, które płaczą, należy odsunąć ten telefon, wypowiedzieć to właśnie po cichu i wtedy właśnie gdy on będzie mówił do tego telefonu, oni nawiążą kontakt i oni będą powtarzać właśnie jedno słowo i gdy będą powtarzać na przykład piąty raz, wtedy gdzieś w tle słychać właśnie dźwięk tych dzieci. Włączam jednego. Pozwólcie przez chwilę, będzie mordeczki cisza, bo chcę wam to wszystko pokazać, żeby on nie powtarzał za mną, więc będzie na chwilę cisza. Hello. What the f***, mordy, słyszeliście to? Ej, Jezu, mi się mordeczki ręce trzęsą. Mordy, było słychać bardzo wyraźnie dźwięk jakiegoś płaczącego dziecka. Jeszcze, mordeczki, spróbuję to drugi raz zrobić, ale strasznie trudno to wywołać, ponieważ oni przechwytują każde moje słowo, ale gdzieś tam w tle było słychać właśnie tego dzieciaka, który płacze. Zróbmy to, mordy, jeszcze raz i sprawdzimy sobie, czy naprawdę to nie była jakaś pomyłka, bo mega dziwna sprawa, trudno to wykonać. Czekajcie, mordy, jeszcze raz to odpalam wszystko. Musi być mega cisza, ale było słychać już, mordy, było słychać. Hello. Dobra, mordeczka, mogę ci zauważyć, naprawdę było słychać jakiś dźwięk dziecka. Nie wiem, czy tam do konkretnej mordeczki był dźwięk dziecka, czy jakieś też inne dźwięki wywołaliśmy, ale było słychać jakieś dziwne, przerażające dźwięki. Mordy, nie próbujcie tego sami w domu, ponieważ jest to mega, mordeczki, dziwne. Zaraz też próbuję powiedzieć jakieś inne słowa, na przykład kill, ponieważ też to nie podobno działa ze słowem kill.
Różne dźwięki wywołują różne reakcje, na przykład słowo hello wywołuje właśnie dźwięk tego dziecka, które płacze, a słowo właśnie kill podobno wywołuje jakiegoś demona, więc sprawdzimy sobie, mordeczki, też to, czy słychać właśnie dźwięk jakiegoś demona, gdy powiem właśnie do My Talking Tomo słowo kill. Mordy, jak na razie widzieliście sami, że wywołaliśmy jakiś dźwięk dziecka, było to mega, mordeczki, przerażające. Jest to bardzo trudno, mordeczki, nagrać, ponieważ tylko osoby, które zachowują się mega cicho, właśnie te dźwięki doświadczają, więc musimy jeszcze wywołać ten dźwięk demona. Jest to mega dziwna sprawa, że gra dla dzieci, a takie dźwięki się wywołują. Naprawdę, mordy, nie chcę was straszyć, ale takie dźwięki sami słyszeliście, że powstają. Lecimy, mordy, słowem kill. Więc, mordy, teraz widzicie, mam znowu tablet, mam znowu telefon i będziemy znowu wywoływać dźwięki. Tym razem powiemy słowo kill i wtedy powinniśmy wywołać jakiegoś demona, ducha, który nam odpowie bardzo dziwnym, złowieszczym dźwiękiem. Sprawdźmy sobie, czy naprawdę coś takiego będzie. Muszę znowu zachować ciszę, ponieważ te, jak wiecie dobrze, my Tom powtarza każdy dźwięk za nami, więc muszę, mordeczki, powiedzieć do jednego telefonu, one będą ze sobą się komunikować. Wtedy właśnie powinien powstać ten dźwięk demona, więc, mordy, lecimy. Kill! Kill. What the fuck? Mordy, nie wiem, czy słyszeliście, ale był ten dźwięk tego jakby demona, no mordeczki, tam było słychać albo jakiś dźwięk jakby osób, które naprawdę nie chcę powiedzieć tego słowa, ale to bardzo mega dziwnie brzmiało, jakaś dziewczyna, mordeczki, cierpiała. Lecimy jeszcze raz powiedzieć słowo kill, ponieważ, mordy, nie wiem, wyszłam to trochę, ale było tam słychać jakąś, nie wiem, dziwną dziewczynę, która, nie wiem, jęczała ze strachu. Mordy, dobra, lećmy jeszcze raz powiedzieć słowo kill. Kill. Ja pierdzielę, był, mordy, dźwięk tego demona. Na końcu, mordy, zawsze tych zdań był dźwięk tego demona, what the fuck, czekajcie. Na początku był dźwięk dziewczyny, jakby jakaś była, mordeczki, raniona, bo stała się jej krzywda. Drugi dźwięk, mordy, jaki to udało nam się uchwycić, był to dźwięk jakiegoś, mordeczki, demona, który zawsze na końcu zdania coś tam krzyczał. Słyszeliście, mordeczki, sami i naprawdę nie próbujcie tego robić. Jest to mega dziwna sprawa, że takie rzeczy, mordeczki, dzieją się w aplikacji dla dzieci. Mordeczki, przypominam wam to, że to jest dla aplikacji dla dzieci, to nie jest, mordeczki, aplikacja dla dorosłych, to jest aplikacja dla dzieci. Mordeczki, słuchać jakieś dziwne jęki, słuchać jakieś dziwne krzyki, I słuchać również dźwięki jakiegoś demona albo jakiejś osoby, które zostały mordeczki skrzywdzone. Ja to mordeczki odkryłem przypadkowo i zobaczcie sobie, że ta legenda naprawdę działa. Jest to wszystko opisane mordeczki bardziej w internecie, że to nie było, że ja to gdzieś, nie wiem, tak sobie wymyśliłem. Jest to mega, ale to mega dziwna sprawa. Więc lecimy do podsumowania. Dobra, jak sami mogliście zauważyć, było to mega dziwna sprawa. Ja nie spodziewałem się takich obrotów spraw, że usłyszę takie mega mordeczki przerażające dźwięki. Ja nie wiem, czy teraz w ogóle zasnę przez tę aplikację. Ja współczuję w ogóle osobom, które, nie wiem, to usłyszały przypadkowo, gdy bawiły się tą aplikacją po prostu sobie w nocy, w pokoju chciały się odprężyć, a nagle słyszą takie przerażające dźwięki. Ja nie polecam wam sprawdzać tego sposobu na wywołanie właśnie tych dźwięków, bo może was to przerazić i możecie, nie wiem, nie zasnąć przez cały dzień, przez całą noc. Nie będziecie mordeczki mogli w ogóle praktycznie spać, bo ja teraz takie mam ciarki, do tej pory mam ciarki i takie mam emocje, że ja chyba już nigdy w życiu nie wejdę na tę aplikację i nie będę bawił się mordeczki tym mordy kotkiem słodkim. Nie wiem, ta aplikacja jest mega dziwna. Jak można w aplikacji w ogóle, nie wiem, bić jakiegoś kota i mordy czerpać z tego satysfakcję? Jest to mega dziwne. I jeszcze te wszystkie dźwięki, które powstały przez to, że puściliśmy dwa tomy równo sobą, żeby rozmawiały. Mordeczki, nie polecam nikomu, żeby korzystał z tej aplikacji w ten sposób, bo możecie nabawić się jakiś, nie wiem, braku snu, możecie nabawić się ciarek i możecie po prostu się wystraszyć, więc nigdy nie korzystajcie z tej aplikacji właśnie w ten sposób. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę i w komentarz. Jeżeli was to zaciekawiło, mogę zrobić drugą część z tego i mówić, wypowiadać jakieś inne słowa do tej właśnie aplikacji i zobaczymy sobie, co wyjdzie. Jak na razie dzisiaj odkryliśmy, że jest jakiś dziwny krzyk dziecka, jest dziwny krzyk kobiety i jest dźwięk demona. To mega dziwna sprawa. Jeżeli odcinek spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Jeżeli chcesz więcej takich odcinków, napisz to w komentarzu, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!